Jak dobrze przygotować się do spowiedzi?
O, to jest takie pytanie, może tak z własnego doświadczenia po prostu, bo generalnie mamy, wiecie, 5 warunków dobrej spowiedzi, to wszystko jest jakoś tam opisane, ale ja tak sobie pomyślałem, że w sumie do tych pierwszych trzech można by było coś dodać. To znaczy, co do rachunku sumienia, ja mam takie doświadczenie, że bardzo fajnie jest sobie rachunek sumienia robić po prostu codziennie. Gdzieś Kościół to zaleca choćby w komplecie, ale to jest też taka tradycja, która w ogóle gdzieś do starożytności nawet sięga. Więc to taka mądrość ojców mówi, że jest w tym coś cennego. Druga rzecz to jest kwestia żalu za grzechy. Mi osobiście ostatnio bardzo dobrze się modli psalmem 51, nie? Kiedy gdzieś chcę ten żal za grzechy sobie wzbudzić. To wiadomo, że nie chodzi tylko o taką warstwę emocjonalną, nie? Ale tak na takim poziomie też pewnego poruszenia serca, to też jest ważne. Też ostatnio było tak, że właśnie na mojej jakiejś osobistej modlitwie u siebie w celi sobie wyśpiewałem ten psalm, to znaczy zaśpiewałem pieśń Stwórz, mój Boże, śpiewając jakby jako zwrotki kolejne wersy psalmu, które sobie wziąłem z Pisma Świętego. No i to było jakieś takie naprawdę fajne i dobre doświadczenie, więc to polecam, <laughs> jeśli można tak powiedzieć. A trzecia rzecz to jest kwestia postanowienia poprawy. To znaczy, że wydaje mi się, że potrzebujemy naprawdę jakiegoś takiego konkretu w tym szukaniu tego postanowienia poprawy. Jeżeli ja coś sieję i ciągle sieję to samo, no to będę zbierał to samo. Jeżeli coś zmienię, no to może się coś w moim życiu zmienić.
Ja bym chyba tylko tyle dodał, że dobre przygotowanie do spowiedzi zaczyna się w ogóle od tego, że ja podejmuję decyzję, że chcę pójść do tej spowiedzi i ją sobie zaplanuję. No to serio, nie? Często ucieka, to jest coś takiego, myślę, każdy miał gdzieś tam takie doświadczenie odwlekania trochę spowiedzi. A im dłużej odwlekamy, tym to jest trudniejsze, żeby się jednak przemóc i pójść. I że to jest ważne, żeby to zaplanować. A jak już zaplanujemy, ja bym poszukał takiej przestrzeni do własnej modlitwy, czy na adoracji, czy gdzieś w pokoju się samemu pomodlić, zostać na chwilę z samym sobą i Panem Bogiem i pomodlić się do Ducha Świętego i od tego zacząć ten rachunek sumienia. Jest dobry rachunek sumienia na przykład od ojca Andrzeja Kłoczowskiego, taki, który warto sobie gdzieś tam skorzystać. I tyle, a zresztą się zgadzam i polecam dobrze się przygotowywać do spowiedzi, chodzić do spowiedzi.